Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzyb i witam was dzisiaj w nowej gierce, znaczy w nowej, w Backroomsach, demo. Wychodzi pełna gra dopiero w maju, <clears throat> ale tak zobaczymy, jak to się w ogóle przyjmie, takie wiecie, nowa gierka na moim kanale i zobaczymy, czy też może jak się wam spodoba, jak mi się spodoba, to może i tą pełną wersję kupimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w maju. No i co? I w sumie tak ja za bardzo peaceful mode, czekajcie. Tak, czyli mam nadzieję, że coś mnie będzie goniło, bo no wiecie, no wtedy czuć ten klimacik, nie? Myślę, że wiecie, no jednak serduszko może troszeczkę tutaj coś się dzieje, nie? Wiecie co chodzi, także dobra, jesteśmy tutaj na pierwszym poziomie. Co to? Mogę to podnieść. Nie, nic nie mogę robić. No i ogólnie tak backroomsy, co mi się kojarzą, wiecie, nie? Liminal Space. Nie pamiętam, nie wiem jak to na polski jest dokładnie, ale takie nieskończone przestrzenie jakby. No i w sumie to tak jakoś mnie to tak zaczęło interesować, powiedzmy troszkę. Gdzieś tam na Instagramie, na rolkach mi się wyświetlały, nie? Wiecie, jakieś tam właśnie, czy to właśnie na tym chyba najsłynniejszym poziomie, w tych żółtych korytarzach, jak ktoś tam sobie uciekał i ich coś goniło. To mamy. Czy to nas będzie gonić? Nie wiem, przyjrzyjmy się, żebyśmy dobrze wiedzieli, przed czym uciekać. Dobra. I co my dalej mamy zrobić? No więc jak możecie mi opowiedzieć jakby jakąś taką historię, o co z tym chodzi, to możecie w komentarzu napisać. Na pewno ktoś tutaj znajdź biały przycisk wokół komputerów. Komputerów, to chyba tutaj. Dobra, tu mamy komputer. I co? Czy tu jest przycisk jakiś? To jest przycisk? No dobra. Dobra, czyli teraz tak drzwi otworzyły gdzieś to. Oho. To jest właśnie <laughs> to są te żółte korytarze. A co tam my? Area 01. Co się dzieje? Nie, dobra, no to lecimy w tą stronę. No, także piszcie tam w komentarzach. Chętnie się dowiem, co tu w ogóle chodzi. Jakby no chodzi raczej o to, żeby się po prostu wydostać z tych poziomów, tak? Bo utknęliśmy właśnie w backroomsach. Także no ciekawa, ciekawa sprawa. Ciągle CS, ciągle CS, a tutaj nowe emocje też. No takie wiecie, no poczucie strachu, że coś nas goni, niepewność taka. No escape. No, zobaczymy, się zdziwisz, koleżka, jak sobie wyjdziemy zaraz stąd, zaraz. Tylko <laughs> właśnie w jaki sposób i teraz to chodzi po prostu, żebym tutaj krążył i szukał wyjścia, tak? Myślę, że tak. Dobra, dobra. Jestem ciekawy, czy nas coś tutaj będzie goniło? Czy jakiś ten potworek tutaj, jak to się w ogóle shiftuje? Znaczy, a po prostu się chodzi, a na shifta jest sprint, dobra. O, dobra, tu człowieku. Lampa się miga. Lampa się migocze, ciemno tu jest. O, dobra.
Powiem wam, no taki czuję trochę niepokój, nie? Ale dobra, zobaczymy. Co my tu mamy, koleżko? Tu coś się dzieje. O nie, tu jest ciemno. Dobra, oj, to jest mocny, nie? Mocny widok ogólnie. Chyba się... No... Na pewno wiecie, o co chodzi. <laughs> No. Dobra, pójdziemy tutaj. No i właściwie jestem ciekawy, czy nas tutaj coś będzie goniło w tym demo, czy tutaj w tym demo... Ej, my tu byliśmy chyba przed chwilą. Nie fajnie, nie fajnie. Kochany. No. No i tak jak mówiłem, ciekawe, czy w tym demo coś tu nas będzie goniło. Fajnie by było, bo chciałem też poczuć właśnie to taką adrenalinkę, strach. No wiecie, no, jakoś, żeby tutaj uciekać, a nie tak sobie na luzaku, szukać wyjścia. Aczkolwiek klimacik jest fajny, nie? Klimacik jest potężny. Nie, w kółko teraz krąży, no. Dobra, musimy jakoś wyjść z obiegu. Gdzieś tutaj w prawo się powinniśmy kierować. Ale znowu jestem tutaj, to ja nie chcę tutaj znowu być. Dobra, czekajcie, tu coś jest, tu coś jest. Tu o. Dobra, tu jest jakieś przejście. Znowu. Ty, tu gdzieś musi być przejście, bo widziałem tą lampę migającą, ale znowu... Boże, kochany, nie wiem, czy tak tyłem powinienem chodzić. Dobra, tu nic nie ma. O, jest mocno ogólnie, nie? <laughs> Także dobra. I w ogóle jak macie jakieś stare gierki w tych klimatach, to wiecie, też możecie pisać, bo kompletnie, kompletnie nie ogarniam w sumie. Także no. Nagrywam. Teraz tak, dobra, o dobra, tu chyba nie było jeszcze. Tu coś się dzieje. Tam jest ciemno, ale czy tam chcemy iść? Czy to jest tylko ślepy zaułek, czy... Nie, tam jest ta lampa, to ja tam nie idę znowu. Nie ma opcji. Kurczę, no nic nie mogę znaleźć tutaj. O. O, o. Nie no, what the fuck, my tu byliśmy? Już to chyba zaczynaliśmy, nie? Nie mam pojęcia. Wow. Dobra, tu już się coś zaczyna dziać. Nie wiem, co to jest. O! Wszystkie dźwignie mam znaleźć, żeby drzwi otworzyć? Ile jest tych dźwigni? Co to za język? Obaki, akaka, only me, warum. Niemiecki. No szajse, to uciekamy stąd. O kur... <laughs> Ej! Dobra, tego się nie spodziewałem. Ja to słyszę cały czas za mną. O fucking, dobra, jakieś... O kurde. Ej, dobra, <laughs> ciarki na nogę.
Ej. <laughs> Dobra, to było mocne. Dobra, to było mocne, no. Dobra, <laughs> no. Teraz to jest o wiele, wiele lepsze. Człowieku. Jak ja mam tam wrócić teraz? Chciałem zrobić go, wiecie, w bambuku, a teraz tam nie wrócę. Że mi tu zaraz wyjdzie, no. Nie, no zostaw mnie, proszę. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, mocne to jest, mocne to jest. Dobra, idzie gdzieś. Ej. Gdzieś tu jest. <laughs> Uciekamy. <laughs> O człowieku. Ja pierdzielę. O. A. Nie mogę wziąć tej drabiny, tu postawić, bym uciekał. Skoczyć może? Nie, dobra. Ja to nie. A tu? Dobra, to nie wiem, ale nie chcę. Nie chcę tam. O. Dobra, wydaje się. Kurwa, gdzie on jest? Gdzieś tu jest, ej. Spadaj, zostaw mnie! Kurwa. Pana. Spadaj, gościu. Nie. Umieram sobie, umieram. Co to? Nie, ej. <laughs> O, szybko, uwaga, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, uda mi się dźwignię pociągnąć, ale zostaw mnie. Nie wiem, jak się wrócić tutaj szybko. O, fucking, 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 fucking. Uciekaj, uciekaj. Oho. Dobra. Zgubiłem go, mam nadzieję. O, dobra, widziałem go tam. Dobra. A! <laughs> Zostaw mnie, gościu, już tam tak blisko jestem opuszczenia tego wszystkiego. Ja żadnych tu drzwi jeszcze nie widziałem, to jak mam... Ej, jak ja mam ucieknąć teraz z niego? Dobra, słyszę go coraz dalej. Ma się te kocie ruchy, nie? Z CS-a. Jeszcze jakbym bunny hopa tu odpalił, to w ogóle. O kurde, dobra, dobra. No powiem wam, jest grubo, jest grubo. I cieszę się, że zagrałem w to, bo ciekawe to jest doświadczenie ogólnie, nie? Wiadomo, że tylko gierka hi hi ho ho, ale no... Kurde... Szczególnie, że ja nie gram w takie gry. Horrory nawet. Jedynie jakie miałem do czynienia z grą horrory, to O kurwa! <laughs> Spadaj, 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 spadaj. To amnezja, bo w CD Actionie kiedyś kupiłem CD Actiona i była akurat amnezja. No nie. Ja jestem w dupie. Dobra, na szczęście nie. Dobra, mocne. Ale ja już tu byłem, to ja nie chcę tu być znowu. No kurde, tu lipa jest, bo przecież on tu wyjdzie mi zaraz, o. A tu jakbym mógł wyjść? On tu zaraz mnie trafi na mnie. Ja się na niego nadzieję. Ja pierdzielę. Co to było? Widzieliście to coś wielkiego? Dobra, to tylko to. La la li la. La la la. Help, help, help. Kurwa, to jest tyle dróg, którędy bym chciał iść, ale jak? Jak znaleźć odpowiednią? A tu co za dziura? Ej! Czemu tak ciemno? No, nie chciałem tam wpaść, ale tak było ciemno. A przecież było jasno. Chyba się spociłem. I co teraz? Te dźwignie wszystkie są zamknięte czy otwarte, bo... No nie, znowu tutaj. Głupia lampa. Jeszcze ale to jak to się chodzi. Tutaj, tutaj, tutaj. A dobra, wszystko jasne, teraz tu na lewo. Zaraz będzie długi korytarz. <laughs> Ale ta lampa mnie tutaj wkurza. Tylko wiecie, co jest jeszcze głupie? Że ja tych drzwi nie znalazłem. O. Tu uciekałem przed chwilą, gdzieś tutaj biegnąłem, chyba. Może tutaj. Dobra, dobra, nieważne. Escape. No, co ty nie powiesz? No nie gadaj, że tak? O, szajse. Że ja tych jednych tam to na pewno nie znajdę, bo to było na jakiejś ścianie randomowej totalnie. Teraz tutaj jeszcze czekam. O, dobra, dobra, widzę cię, widzę cię. Nara, gościu. Siadaj ode mnie. Dobra, teraz tak to migniemy sobie tutaj, bo tu po prawej jest ten. O. Szybko, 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 nara, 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 nara. Elo, leszczu. Nara. Ej, a może zamknę oczy, to mnie nie będzie widział. No, on mnie goni! Nie mogę.
Nikogo nie ma. No co to jest hagi?
Jakiś gówno.
No weź mi pokaż.
No nie, bo mnie złapie.
No to cię złapię.
No nie, bo już mam. Jest! Słyszę go! Aaaa! Zostaw mnie. Jest. Biegnie za mną, biegnie za mną. Słyszę go przecież. Ej, dogania mnie, co jest? Aaaa! <laughs> Spadaj. Spadaj, spadaj, spadaj. Ja nie wiem, gdzie są te dźwignie wszystkie, tu jakaś to jest, nie, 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 to co mam. W sumie nie wiem, nie patrzyłem na to. O kurwa, nie jestem głupia. O kurwa, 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 kurwa. Backrooms. Fajnie.
Co to za widzę?
Stąd nie udało mi się wyjść, ale jak wyjdzie pełna wersja, to dajcie znać, czy chcecie, czy nie. Jest fajnie. I biegnie do mnie teraz. Co to jest? To są drzwi. Bola, kurwa. Paruwa. O kurwa. O kurwa. <laughs> No i tyle, moi drodzy. Dajcie znać, czy chcecie więcej. Ja też muszę trochę bardziej przygotować. I co, trzymajcie się cieplutieńko. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo za oglądanie i narka.